Zapraszam na łatwy przepis. Torcik z musem malinowym. Może to być również inny mus owocowy. Ja akurat skorzystam z moich domowych przetworów na sos malinowy i dodam do masy śmietanowo-jogurtowej. Do tortu z musem owocowym potrzebujemy biszkopt z 5-4 jaj. Przepis podam w rogu ekranu. 400 g jogurtu naturalnego, 250 ml śmietany kremówki. To są takie małe opakowania śmietanki 30%. Ja wybieram tą, bo ona nie zamienia się tak szybko na masło. Oprócz tego z pół paczki, czyli 50 g migdałów, połóweczkę cytryny i 4 łyżeczki żelatyny, która będzie nam potrzebna do zagęszczania musu owocowego. A poza tym jeszcze będziemy potrzebować poncz do biszkoptu, około 3/4 szklanki przygotowanej wody, z połóweczkę cytryny i z jedną łyżeczkę cukru. Żeby łatwo się rozpuścił cukier w wodzie, proponuję użyć cukru pudru i do kubeczka wycisnąć cytrynę. Później jeszcze, jak już będę robiła tort, dodam 2 łyżki spirytusu. Możecie dodać jakiś inny alkohol. Poncz można wstawić do lodówki, biszkopt również można wstawić do lodówki z uwagi na to, że tego typu ciasta z żelatyną wymagają dobrego chłodzenia. W rondelku wstawiamy wodę. Część tego musu malinowego, jakąś 1/3 szklanki, wrzucam do tego żelatynę i rozklejam w sosie malinowym. Taki wyśmienity, prosty tort, naprawdę łatwy, a przepyszny w smaku. Możecie zrobić z każdym innym sokiem bądź sosem owocowym. Naprawdę zachęcam, bo to nie jest trudne. Żelatynę rozpuszczoną w sosie lub w soku odstawiamy sobie na kuchnię. W razie potrzeby podgrzejemy wodę, żeby nam się bardzo dobrze rozpuściła. Żelatyna już spęczniała, dodaję jeszcze do niej troszeczkę tego soku, maksymalnie objętościowo do połowy szklanki. I odstawiam teraz na kuchnię. W razie potrzeby będę podgrzewała wodę, żeby żelatyna dobrze się rozpuściła.
Układam mniej więcej centralnie na paterze. Podczas kiedy rozpuszcza się żelatyna w soku malinowym, nasączę spodni płat do ponczu. Dodaję 2 łyżki alkoholu. Najpierw ubiję śmietanę, powinna być zimna, prosto z lodówki. 30%, 250 ml. Trzeba się odpowiednio do tego ubrać albo wyposażyć się w naczynie do ubijania śmietany. Ono ma tutaj taką specjalną pokrywę, dzięki której się nie pochlapiecie. Śmietana już jest ubita. Teraz to samo zrobię z jogurtem. Jogurt trzeba ubijać dłużej, około 3 minut, żeby go dobrze napowietrzyć. Jogurt w przeciwieństwie do śmietany nie zesztywnieje nigdy nam tak jak śmietana, ale pojawi się taka delikatna pianka, pęcherzyki, to znak, że jest dopowietrzony. Dodaję do niego śmietanę. Połączenie śmietany i jogurtu jest bardzo świetne w smaku, mniej kwaskowe niż z samego jogurtu i naprawdę pyszne. Zamiast pakować tłuste masła do kremu, taka po prostu wersja z jogurtem i ze śmietaną jest naprawdę pyszna, a do tego tych kalorii jest bez porównania mniej. Króciutko zamieszam. Do tej masy dodam tylko jedną łyżkę cukru pudru. Używam sosu malinowego, on jest dosyć słodki i nie potrzeba tej masy jogurtowo-śmietanowej tak dużo słodzić. I znowu króciutko mieszam. Teraz, tak jak zawsze, do kubka z rozpuszczoną żelatyną dodaję kilka łyżek masy jogurtowo-śmietanowej i szybciutko mieszam.
Żelatyna z sosem malinowym bądź innym sokiem owocowym. Czy możecie zastosować sok? Również ten mus owocowy będzie pyszny. I każdy inny sos czy sok z innych owoców również się bardzo dobrze sprawdzi. Może to być sok z truskawek, może to być sok z takich owoców, które są po prostu aromatyczne. One najlepiej się sprawdzają. Teraz szybko dodaję do reszty i mieszam. Masa ma przepiękny kolor. Ponieważ tej żelatyny dałam dosyć sporo, więc dodam jeszcze troszeczkę musu, żeby ten kolor jeszcze bardziej podkreślić. Teraz wstawię masę do lodówki do momentu, aż stężeje. W razie gdy tak Wam się przekroi biszkopt jak mi, że ta spodnia część będzie węższa od tej górnej, można to jeszcze naprawić. Zamienić. To już będziemy mieć gotową, nasączoną, a tą spodnią, która jest zdecydowanie grubsza, położę na spodzie, żeby tort był masywniejszy. Nasączę teraz spodnią warstwę, która miała być górą. Masa już odpowiednio zżelowana. Na pierwszy płat biszkoptu. Na takim etapie wstawię biszkopt razem z masą do lodówki. I teraz następny moment, dosyć trudny, bo muszę przenieść ten płat, który już został nasączony, na całość. Nie jest to łatwe, ale udało się. Polecam Wam jednak zrobić sobie w tortownicy, to o wiele bezpieczniejsza metoda. Robiąc w tortownicy również będziecie mieć bardzo ładne efekty. Resztką masy wykładam wierzch tortu. Tort poleję polewą czekoladową, super lśniącą. Podam Wam adres w rogu ekranu.
Prosta dekoracja, bardzo efektowna. To jest naprawdę bardzo łatwy torcik, dietetyczny, lekki, że powinniście się skusić. Ja jeszcze do polewy lubię dodać odrobinę kawy rozpuszczalnej. Wszystkie warstwy, jakie były przekładane, widać. Po 2 godzinach można już spróbować ciasto. Puszysty, przepyszne ciasto. Jestem pewna, że zrobicie go z łatwością. Zapraszam na następne przepisy.